Dla tych ludzi świat nie zna granic. Podczas bydgoskiego festiwalu Podróżnicy przekonywali, że aby zwiedzać różne kraje i kontynenty, nie potrzeba wielkich pieniędzy ani ponadprzeciętnych umiejętności.
Jak wiele potrzeba, żeby zwiedzić świat? Według niektórych bardzo niewiele.
Chęci, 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 jeszcze raz chęci i można wszystko zwiedzić.
Zobaczyć krajobrazy zapierające dech w piersiach, poznać obce kultury i interesujących ludzi, zasmakować kuchni świata, marzeniem wielu z nas są fascynujące podróże.
Małe i duże, głównie Europa, aczkolwiek teraz są plany, żeby do Azji pojechać. I tak grzecznie zbieramy ekipę do samochodu, dzielimy koszty, ile się da i studencki wyjazd za grosze.
Wielką inspiracją dla młodych są spotkania z tymi, dla których podróżowanie to nie tylko pasja, ale i sposób na życie. Festiwale takie jak ten to jedyna okazja, by poznać i porozmawiać z tak wyjątkowymi osobami jak na przykład Ryszard Pawłowski, czołowy polski himalaista, czterokrotny zdobywca Mount Everestu.
O górach to tak zacząłem myśleć, jak udało mi się przeczytać Tragedie tatrzańskie. To wtedy mnie zainspirowała ta historia jednego z tych najlepszych przewodników, Klimka Bachledy i, i te, te, te wspaniałe historie.
Z kolei pan Ryszard udowadnia, że marzenia można spełniać w każdym wieku. Gdy miał sześćdziesiąt trzy lata, razem ze swoim dwa lata starszym kompanem wyruszył w podróż dookoła świata.
Ja mam już takie lata, że ja nie mogę sobie jeździć w każde miejsce i wracać z powrotem wycieczkowo, bo ja bym tego nie zobaczył. Ja wymyśliłem taką podróż, żeby pojechać raz, a zobaczyć wszystko na świecie.
I tak przez półtora roku pan Ryszard pokonał sto osiemnaście tysięcy kilometrów, przekroczył granice czterdziestu dziewięciu krajów, zwiedził sześć kontynentów. Jego opowieści są inspiracją dla wielu młodszych kolegów.
Chodzi o to, aby stworzyć takie miejsce wymiany wiedzy kulturoznawczej, językowej, aby nie było to takie masowe, tylko właściwie przychodzą tutaj ludzie z różnych środowisk, rozmawiają z tymi podróżnikami, siadają z nimi na kawę, idą z nimi coś zjeść.
Pasją do podróżowania można zarazić się w jednej chwili, zwłaszcza na festiwalach takich jak ten. Dlatego coraz więcej z nas zdobywa się na odwagę i podróżuje, choćby za jeden uśmiech.
Gdy dochodzi do wypadku z ich udziałem, niemal zawsze są